Czy wytłumaczę? No jasne, że wytłumaczę, ale pamiętaj przy okazji, że są ze mną webinary w pakiecie platynowym na Zdamy To, gdzie tłumaczę masę trudnych pytań z bazy egzaminacyjnej. A teraz chodź, pokażę Ci te trudne pytania z jazdą na suwak. Wykorzystamy do tego apkę na iOS-a, wybieramy część podstawową, później dział 11 z bazy egzaminacyjnej, a w dziale 11 wybieramy same trudne pytania. I pierwsze pytanie, czy tutaj muszą mi ci na prawym pasie umożliwić zmianę pasa ruchu w tym momencie? Nie, bo przede mną jeszcze jest kawał pasa ruchu i tutaj nie istnieją warunki do jazdy na suwak. Jest jeden warunek, warunki zmniejszonej prędkości. Tutaj też są warunki zmniejszonej prędkości, ale sytuacja jest dokładnie taka sama. Ja jeszcze na tym pasie ruchu mogę kontynuować jazdę, więc tutaj warunków do jazdy na suwak nie ma. I następne pytanie będzie bardzo ciekawe, podejrzewam. Tutaj nas pytają, czy we właściwym momencie ten biały zmienił pas ruchu. No tak, dlatego że ma pachołki, które pokazują, zwróć uwagę, tutaj są pachołki ustawione, które pokazują, że on nie ma już dalszej możliwości jazdy pasem ruchu, bo jest przeszkoda i są warunki zmniejszonej prędkości. Żeby zaistniała jazda na suwak, muszą zaistnieć dwa warunki. Jazda w warunkach zmniejszonej prędkości oraz brak możliwości dalszej jazdy pasem ruchu. Tak jak właśnie tutaj. Tutaj pojazd ciężarowy ma kończący się pas ruchu i tutaj są warunki zmniejszonej prędkości i my musimy tą ciężarówkę w tej sytuacji przepuścić, bo tutaj działają warunki do jazdy na suwak. Ale w kolejnym pytaniu jest zupełnie co innego. Tutaj nas pytają o to, czy tutaj działa kultura jazdy, czy mamy tutaj prawo liczyć, że poruszające się obok pojazdy umożliwią nam zmianę pasa ruchu. Oczywiście, że mam prawo na to liczyć, bo mam prawo liczyć na kulturę jazdy. To jest bardzo ciekawe pytanie, bo tutaj nie ma warunków do jazdy na suwak. Pojazd na prawym pasie nie musi wpuszczać pojazdu na lewym pasie, bo nie ma tutaj zatoru drogowego, nie ma warunków zmniejszonej prędkości. Ale tutaj już zator się tworzy i tutaj są warunki zmniejszonej prędkości, więc pojazd na prawym pasie musi wpuścić pojazd z lewego pasa, bo ten pojazd na lewym pasie ma pas kończący się. Pamiętasz pytanie z ciężarówką? Tutaj nie ma informacji o tym, że tutaj są warunki zmniejszonej prędkości. Ta ciężarówka wcale nie korzysta właśnie z tego przepisu o jeździe na suwak. Tutaj nie ma warunków zmniejszonej prędkości, mimo że pas ruchu nam się kończy, ale nie ma warunków zmniejszonej prędkości. Suwaka tutaj nie ma. Tutaj bardzo ciekawe pytanie, czy oni muszą na prawym pasie umożliwić zmianę pasa ruchu na pasie zanikającym. No nie, pas mi się kończy, ale nie ma tutaj warunków zmniejszonej prędkości. Proste.